Dziś wam pokażę, jak dodać odcisk palca na Xiaomi Redmi Note 13 Pro Plus. Pierwsze co robimy, to przechodzimy do ustawień. Następnie szukamy czegoś takiego jak ekran, nie tu, tylko hasło i bezpieczeństwo. Najpierw musimy dodać jakieś hasło zwykłe, więc klikamy tutaj i dodajemy na przykład wzór. Rozumiem, musimy poczekać chwilę. No i ustawiamy sobie wzór, ja ustawię sobie taki. Potwierdź. Jak mamy ustawiony wzór, dodaj. O, jak widzicie, tam wyświetliła się opcja, żeby dodać odcisk palca od razu. Ja pokażę, jak w to wejść. Tutaj mamy odblokowanie odciskiem palca, klikamy na to. Podajemy teraz nasze hasło do telefonu i teraz przykładamy, a następnie podnosimy palec, którym chcemy odblokować telefon. Możemy też dodać twarz, ja nie będę chciał. I klikamy gotowe. Jak widzicie, mamy dodany jeden odcisk palca, możemy też dodać kolejny i możemy też włączyć różne opcje, czyli na przykład blokowanie aplikacji albo hasło prywatności za pomocą odciskiem palca. To tyle. Jeżeli Wam pomogło, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.